Miałam czternaście kurek i te kurki zaczęły znikać. Nie wiedziałam, co się z nimi dzieje, myślałam, że może lis. Później zaczęliśmy zabezpieczać te kury i nie wypuszczałam ich z zagrodzenia. No i gdzieś tak, ja wiem, z tydzień temu była koleżanka, usłyszałam, że kury krzyczą, wybiegłam, przybiegłam w tą stronę, nic się nie działo. I za jakiś czas zaczęłam biegać po drugiej stronie i zobaczyłam, że, e, że tam są pióra, pióra po białym kogucie i po kurze. I biegają tam dziki. I w pewnym momencie zauważyliśmy, że e, dzik ciągnie tą kurę. Po prostu, że pociągnął ją w trzcinę. Tak sobie nie, nie byłam pewna, wydawało mi się, że to jest niemożliwe, żeby dzik mógł zjeść tą kurę. Myślałam, że to może jakiś pies albo lis zaatakował, a to, co ciągnie dzik, to że to są resztki jakieś. No i do dzisiejszego dnia, dzisiaj wyjechałam na chwileczkę z domu, zabrałam psy, wyjechałam gdzieś tak w pół do piętnastej, razem z mężem wracałam o szesnastej z pracy i zobaczyłam, że kury biegają, tutaj kogucik i kurka biega po sadzie. Byłam taka zdziwiona, bo przed wyjazdem przyszłam tutaj, zamknęłam, dałam kurom jeść i wyjechałam. I jak zobaczyłam, razem z mężem przybiegłam, zobaczyliśmy, że to jest pełno dzików i za stodoły wyłonił się taki duży dzik i ciągnął kurę. Byliśmy z mężem w szoku, nie wiedzieliśmy, co mamy robić. Zobaczyliśmy, że tylko już po tych wszystkich kurkach, które były, zostały cztery, a dzisiaj zjadły, wiemy, że to na pewno zjadły dziki te, te kury. I dla nas to takie dziwne jest. Ja się próbowałam podpytywać pana weterynarza, czy to jest możliwe, że dziki mogą zjadać kury. On mi powiedział, że prawdopodobnie może im jakichś mikroelementów brakuje. Byłam taka zdziwiona. No i to jest takie przykre, bo rzeczywiście nie wiadomo, co z tym zrobić. Zadzwoniłam dzisiaj do koła łowieckiego Dzik. Tam pan powiedział, że mam napisać maila. Zadzwoniłam do pana leśniczego. Pan leśniczy powiedział mi, że, że właśnie albo mam do dzika zadzwonić, albo do Urzędu Miasta i Gminy. My tutaj się grodzimy jak możemy, a te dziki sobie po prostu chodzą i teraz ja się boję, jeżeli te dziki tak sobie atakują zwierzęta i są mięsożerne, my tu mamy psy, ale tutaj też po ulicy chodzą dzieci i to jest takie bardzo niebezpieczne i dziwne. On w pysku trzymał tą kurę, po prostu za skrzydło, tak mi się wydaje, bo ona mu się tak ciągła. Yy, yy, upuścił tą kurę, złapał z powrotem i... Nawet, jak, nawet się nas nie bał, jak my tutaj podbiegaliśmy, to on po prostu wrócił, złapał z powrotem tą kurę i my tak nie wiedzieliśmy, co mamy robić. Tutaj mieliśmy widły, coś takie i psy też były, ale no bałam się puszczać, a byliśmy tacy w szoku i zdziwieni, że to się tak po prostu działo, że rzeczywiście podejrzewaliśmy te dziki, ale nie byliśmy pewni, a teraz żeśmy się przekonali, że to na pewno są te dziki. Także to jest coś bardzo dziwnego, żeby dziki żarły kury. Te dziki musiały wyważyć tą, tą, tą tutaj furtkę. No i jedne pióra są tutaj, widać, że coś się działo, że po prostu tutaj chyba zagryzły jedną kurę, a drugiej biedaczce, y, druga biedaczka uciekła i tam widać, że jest taka kępka kur, czyli pewnie tam ją zamordowały i zaciągły gdzieś dalej.
No przykro, nie będziemy mieli już kurek niestety, bo jak mamy się tak denerwować. Cip, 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 cip. Cipka, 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 chodź tutaj. Chodź tutaj, cip, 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 chodź malutka, chodź. Chodź do mnie malutka, chodź. Chodź, biedaczki przestraszone są takie teraz. Biedne, zostały tylko dwie malutkie. Tak, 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 biedaczku mój ty. No. No i smutno, bo my tych, te zwierzęta to tak nie traktujemy jako zwierzęta gospodarcze, tylko one chodziły sobie tak wolno, one były przyzwyczajone, przychodziły do nas na ręce, jadły nam z rąk. Te kurki były takie fajne. Przykre to jest to po prostu takie. No bronimy się przed dzikami. Znaczy się bronimy się, yy, dziwne, bo to bronimy się, nie wiemy przed czym, bo to jest dziwne, tak? I to może, ja się boję, że to może po prostu, że na przykład one mogą się rzucić mi na psa, na przykład na tego małego. Jeżeli one, one lubią mięso, tak? No i to jest dziwne. Poginęły pierwsze te bardziej oswojone, takie, które nie uciekały. O, no to, to jest przykre, że takie, ja miałam takie swoje tu, ma, każdy z nas ma swoje ulubione kurki, które tam przychodziły do nas i one pierwsze zawsze giną. Także chyba ja już nie będę kur oswajać.
Były pewne.
Tak, chyba one były po prostu jakieś takie, no nie wiem, nie bały się, bo one chodzą przy psach spokojnie, psy im nic nie robią i, o, i te kury, które sobie tak bardzo lubimy, to one po prostu, słuchaj, giną. Chodziły, takie wiesz, przyzwyczajone, fajne, miały imiona. Jedna była Wasylisa, druga była jakaś tam Coco Chanel, trzecia coś innego i były naprawdę bardzo oswojone. Takie one były oswojone, nie? Nie uciekały.